Jak widzicie, fotele czekają, ja się właśnie do nich teraz zabiorę. Znowu po długiej przerwie, natomiast dom się bardzo zmienił. Jeszcze sufitów nie ma, sufity będą kręcone w przyszłym tygodniu. Natomiast ja tutaj trochę ogarnę, bo zrobiłam wczoraj wielki bałagan. Sprzątnę i zabieram się za kręcenie. Chciałam Wam pokazać pokrowce, stare pokrowce od foteli, jak wyglądał ten cały kombinezon, natomiast gdzieś mi zniknęły, szukałam ich chyba z godzinę, no i w końcu je znalazłam w takim nieoczywistym miejscu. Słowem wstępu i wyjaśnienia, ja nie jestem tapicerem, nie mam żadnych zdolności, jeśli chodzi o szycie. W ogóle sama igła i nitka działa na mnie jak płachta na byka, pocą mi się ręce, ja w ogóle bardzo nie lubię szyć. I na samym wstępie założyłam, że przy tapicerowaniu pomoże mi krawcowa. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Tak wyglądają pokrowce, które ściągnęłam z moich foteli. Nazwijmy to roboczo, że jest to kombinezon. On jest tak uszyty, żeby można go było fajnie naciągnąć na tą ramę. I stwierdziłam, że ja go ściągnę w całości, zaniosę go do krawcowej i poproszę, żeby uszyła mi na jego podstawie po prostu dwa nowe. No i rzeczywiście tak się stało. Krawcowa uszyła mi z mojego materiału właśnie dwa nowe pokrowce. Są one kropka w kropkę takie same, łącznie z tymi wszystkimi uszami, więc będzie mi go po prostu dużo łatwiej naciągnąć. Zależało mi też na tym, żeby tutaj uwzględniła też krawcowa właśnie te co się nazywa przyszycia, tak fachowo. Tak, chyba tak. One bardzo fajnie wyglądają, dodają takiej klasy tym fotelom, więc rzeczywiście ona przystała na moją prośbę, uszyła mi nowy pokrowiec. Jeśli chodzi o koszt zakupu samego materiału, 2 metry tej tkaniny, z której mam właśnie uszyte pokrowce, to jest koszt około 70 zł. Ona kosztowała 30 parę złotych za metr, w tej chwili nie pamiętam, to jest cena gruba, rzeczywiście to jest tkanina tapicerska. Plus samo uszycie tych kombinezonów to jest dodatkowy koszt u krawcowej około 40 zł za dwie sztuki. Więc w cenie 70 plus 40 mamy 110, tak? No, w cenie 110 zł mamy kombinezony, ale właśnie jest jedno ale. Ja na początku źle wyliczyłam zapotrzebowanie materiału, nie wzięłam pod uwagę tego, że rzeczywiście krawcowa będzie je szyć, to będzie miała odpad i nie starczy mi po prostu na plecy. Więc dlatego ja tak długo zwlekałam z nagrywaniem nowych filmików, bo po prostu nie miałam tego materiału, który byłby mi potrzebny na plecy. Ciężko było mi się zebrać w ogóle, żeby go zamówić w sklepie internetowym. A że któregoś razu przy okazji Przychodziłam koło tapicera, więc weszłam do niego i rzeczywiście tapicer mnie poratował. Wybrałam sobie nowy materiał właśnie u tapicera, sprzedał mi bez problemu. Ten natomiast był bardzo drogi, bo kosztował 60 zł za metr. Ja się nie znam na tkaninach. Nie wiem, czy rzeczywiście ten rodzaj materiału jest taki drogi. Natomiast to miałam począć, powiedział mi taką cenę i ten materiał dokupiłam. Więc coś takiego będzie na plecach. <coughs> A tak, takie coś będzie na siedziskach. Wiecie, ja jestem optymistycznie nastawiona, mam nadzieję, że będą pracować wyglądać bardzo fajnie. No dobra, to co, działamy, nie? Tapicerujemy. Wygodny?
No.
Pierwsze posiedzenie.
Stabilnie.
Szefie, szefie, wygodny?
Dokładnie.
Dokładnie wygodny, nie?
Mhm.
Mhm.
Ten będzie mój.
To będzie twój. No a mój? Czemu mój jeszcze jest w powijakach?
Taka kolej rzeczy. Dobra, zdejmij
Wiesz co? Jeden fotel mamy już zmontowany, tam w tyle widzicie, Przemka sobie na nim siedzi. Natomiast my mieliśmy problemy z zamontowaniem go do konstrukcji, ponieważ nie mogliśmy trafić w śruby, w otwory na śruby, które były przykryte po prostu materiałem. Dlatego teraz sobie sfazujemy, mamy taką końcówkę w kształcie stożka, sfazujemy sobie te otwory, żeby nam było po prostu w przyszłości łatwiej. Jeśli nie macie takiej końcówki jak my, takiego stożka, równie dobrze możecie to zrobić po prostu większym wiertłem. I będzie ten sam efekt. Przemek stwierdził, że już na samym początku zrobiłam błąd, więc stwierdził, że mnie w tym zadaniu wyręczy. Jak widzicie, zdemontował moje zszywki i ponownie naciąga kombinezon na całą konstrukcję. Co, Przemek, źle zrobiłam?
Troszkę.
Stwierdziliśmy z Przemkiem, że tapicerowanie nie jest najłatwiejszym kawałkiem chleba i na pewno byśmy mieli tak zarabiać na niego, to byśmy chyba nie zarobili. Tylko trzeba mieć niezłą cierpliwość. Ja to mam znanego męża. To są oryginalne plecy od tych foteli, kawałek paździerzu. Ja nie będę go wymieniać, on jest ok, nie jest deformowany, jest suchy, a to, że ma plamki, mi wcale nie przeszkadza i tak to wyląduje pod materiałem. Tutaj natomiast mam docięty kawałek materiału, który właśnie posłuży mi do obicia tego kawałka płyty.
A pomoże mi w tym taker. Wypadło mi. Ja cię, dzięki kot. Upewnijcie się, że cała płyta leży właśnie na materiale, żeby nagle Wam go nie zabrakło z jednej strony. Natomiast różki są tutaj najbardziej problematyczne. Złapcie je w taki sposób materiał, żeby on się ładnie uformował do kształtu, który mamy właśnie na płycie. I delikatnie przyłapcie takierkiem. To samo powtarzacie przy pozostałych trzech rogach. Nie dziwcie się, że od razu nie przybijałam tkaniny po całej długości takerem. Zauważyłam, że po prostu zszybki wychodzą z tej strony. Natomiast jak ten materiał jest grubiej założony, one na rogach nie wychodzą. I jeśli ja go teraz dołożę do fotela, to będę mogła, jeszcze nie wiem, albo zszybkami, albo gwoźdźmi po prostu ładnie przymocować je do pleców. W tej chwili jesteśmy już przygotowani do tego, żeby zamocować siedzisko, które jest tutaj na konstrukcji. Dopiero później mocuje się plecy, ponieważ plecy maskują wszystkie te otwory, w które wchodzą śruby. Natomiast musimy mieć przygotowanych do tego jeszcze swoich pomocników. Ja mam tutaj dwójeczkę, Przemcio i Fifi. Tak, ponieważ zawsze się przyda trzecia para rąk. I łapka <laughs> się też przyda, nie Fifi? No, ciężko będzie po prostu zrobić to samodzielnie. Mocowanie śrub jest bardzo ciężkie. Gdybyście nie wiedzieli, jak zrobić miejsce na śruby, czyli dziury w tkaninie, polecamy wkręta i młot. I to było na tyle. Myślę, że temat fotel jest już wyczerpany. Nasze są już złożone, odnowione i myślę, że właśnie w takim stanie zasiądą w naszym salonie, tudzież w bibliotece. Jeszcze sami nie wiemy, co się z nimi stanie. Natomiast są to dla nas bardzo ważne dwa fotele, ponieważ pierwszy raz nakładaliśmy tapicerkę i chylę czoła wszystkim tapicerom. Ten kawałek chleba naprawdę nie jest lekki i trzeba mieć do niego dużo cierpliwości. My z naszych foteli jesteśmy bardzo zadowoleni. Myślę, że są ok, a jak najbardziej oddają chyba nasze charaktery.